Ej Mateusz, gdzie ty jedziesz? Jeżeli mój brat jedzie do kolegi... Że mam tutaj taśmę, dzisiaj obkleję mu wszystkie rzeczy, jakie są w pokoju, w którym budowałem mój poprzedni kanał. I będziemy obklejać wszystko, co tutaj jest. Czyli jak na przykład jest taki samochodzik, tutaj jestem naprawdę mega zmęczony. Dobra, słuchajcie, ja czekam tutaj na niego w łazience.
Kamil? Prawda.
Co nie?
Sprzątasz to!
Cześć, siemanko, ja jestem Vaster, witam na dzisiejszym filmie na moim kanale i dzisiaj będę mówić tak przez 24 godziny mojemu bratu. Ej, czekajcie. Ej Mateusz, gdzie ty jedziesz?
Do kolegi.
Gdzie?
Do kolegi.
A, no dobra, to jedź. Ej, dobra, słuchajcie. Jeżeli mój brat jedzie do kolegi, to ja mam lepszy pomysł. Tak się składa, że mam tutaj taśmę stretch i tą taśmą dzisiaj obkleję mu wszystkie rzeczy, jakie są w pokoju u niego. Czyli na przykład jak u mnie są tutaj książki jeszcze ze szkoły, z egzaminów, to je obkleję. Czyli nie będę obklejać wszystkich ścian i tak dalej, tylko po prostu wszystkie przedmioty u niego w pokoju. No i zobaczymy, jaka będzie jego reakcja, jak on wróci tutaj do domu od kolegi. W takim razie ja biorę aparat, biorę statyw, biorę taśmę i lecę obklejać u niego wszystko, co ma w pokoju. Dobra, słuchajcie, jestem już u mojego brata w pokoju. Jest tutaj taśma, jest tam statyw. No i co, ogólnie jak widzicie, ten pokój nie jest jakiś duży, więc no, że tak powiem, z tego aparatu dużo nie wrzucę, ale mam mały pomysł, słuchajcie. Słuchajcie, mam jeszcze tutaj GoPro, na którym budowałem mój poprzedni kanał. Wezmę do tego właśnie uchwyt i drugi statyw, o cyk. I ta GoPro po prostu ma funkcję, że więcej widzi, więc także będzie to naprawdę pożyteczną rzeczą. Teraz słuchajcie, mam tutaj dwa statywy. O, coś nie pykło. Ogólnie ten jest mega zepsuty. No i co, poustawiam obydwie kamery gdzieś, jedną w jednym rogu, drugą w drugim rogu i będziemy obklejać wszystko, co tutaj jest. Czyli jak na przykład jest taki samochodzik tutaj, to ten samochodzik będę musiał skleić. Więc czeka mnie naprawdę bardzo dużo tutaj roboty. I co? Ja biorę tutaj teraz jakiś... Także ja odpalam timelapsa i widzimy się za chwilkę. Dobra, także słuchajcie, jeszcze zapomniałem wam z tych wszystkich emocji powiedzieć, że tutaj macie czerwony przycisk subskrybuj. Będzie mi bardzo miło, jeżeli klikniecie ten czerwony przycisk subskrybuj, wtedy pojawicie się tutaj w 5 ostatnich subskrybentach mojego kanału. Także jeżeli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie, bo to naprawdę mega mnie motywuje. A teraz tutaj lecę z całym prankiem, tego całego prankować, kurde, bo mało czasu jest, naprawdę mało czasu. Słuchajcie, ta pufa tutaj była najtrudniejszą rzeczą i największą, jaka tutaj mogła być do klejenia, ale teraz myślę, że wszystko już pójdzie z górki.
Dobra, słuchajcie, właśnie skończyłem tutaj obklejać całą tutaj półkę dopiero. Tutaj tego nie obklejam, ponieważ tutaj jest chomik, no i on się będzie troszkę bać tej ciemności. Ale tak to tutaj wszystko obkleiłem, tutaj obkleiłem. No i co zostało teraz tylko tutaj te dwie poduszki obkleję. To jest oczywiście mój telefon, także luzik. Ale to jest mojego brata telefon, laptopa obkleimy. Tutaj to wszystko, tutaj, tutaj, tutaj. I to wszystko. No i oczywiście tamtą półeczkę. Także co, ja biorę się dalej do roboty. Eluwa. Dobra, słuchajcie, teoretycznie już skończyłem całą pracę. Jestem naprawdę mega zmęczony. Pot mi leci, kurczę. No, powiem wam, jest masakra, ale obkleiłem wszystko, co się udało. Nie obklejałem tylko tutaj jednej wysokiej ściany, bo tutaj są po prostu zdjęcia, a nie chcę ich uszkodzić, bo to wiecie, pamiątka na całe życie i tak dalej, więc tego akurat nie będę obklejać, ale tak to co mogłem, to obkleiłem. Gdzie była taka możliwość, to po prostu obkleiłem. No i co, teraz pokażę wam kilka ujęć właśnie z tego pokoju, więc wszystko skończyłem, bo widziałem, że mój brat przyjechał tutaj do garażu, wjechał rowerem. Ja na szczęście statywy wszystko już tam zaniosłem, została mi tylko ta taśma, gdzieś tutaj ją schowam. No i co, zobaczymy, jaka będzie teraz jego reakcja, także widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, ja czekam tutaj na niego w łazience, za drzwiami się kitram i czekam, aż wejdzie do pokoju. Jest tu, tu wejdzie. O, gdzie on jest? O, dobra, wchodzi. To, dobra.
Kamil?
Zostałeś sprankowany! Haha!
Naprawdę?
Co, nie
Sprzątasz to!
robi to na tobie wrażenia żadnego? No zobacz, jak ładnie. Tu ci nawet tych zdjęć nie obkleiłem, bo szkoda pamiątki, prawda?
No, a to idzie do wyrzucenia, co nie?
Co idzie do wyrzucenia?
Wszystko.
Nie.
A gdzie mój telefon? Nie mów, że
Eee...
Jest. Jej.
To co, zostawiamy tak na miesiąc? Taki challenge, czy nie?
Daj tu laptopa i monitor i robimy live'a.
Tutaj? Co ty? No to co, zostałeś sprankowany!
Yeah!
Cieszysz się, czy się nie...
<laughs> Nie.
Ale ty robisz takie... Dobra. Także ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Zostawcie łapeczkę w górę oraz subka z dzwoneczkiem. Ogólnie ten film jest naprawdę nagrywany na spontanie.
Na zapas?
Na spontanie to jest nagrywane, więc... No sorry, jak ja tutaj do was mówię i tak dalej. To jest naprawdę wszystko na spontanie, nie jest tutaj nic... Nie wiem, jak to nazwać. Nie jest to wszystko po prostu przemyślane, jakby to miało wyglądać i tak dalej. Ja tylko po prostu na chwilę od razu inny temat zacząłem, bo zauważyłem po prostu taśmę w pokoju. Więc naprawdę wszystko to wyszło na spontanie, nawet nie wiedziałem, czy tutaj ustawić jakieś GoPro na jego reakcję, czy nie. Przepraszam was bardzo serdecznie, mam nadzieję, że mi wybaczycie. Jeżeli film wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę oraz subka z dzwoneczkiem. Wiem, że Mateusz tutaj pokazuje, bo ostatnio w filmie z trampolin tak pokazywał. Także ja się z wami żegnam, trzymajcie się i siema!
Au. <laughs>
Siemka, eluwa, mi.
Ale ej, naprawdę, ale wygodnie. Ty, ja teraz na tym dotknij sobie. Dotykałeś?
No fajnie, fajnie.
Ale daj twarz. O, to ja mogę spać.
Fajnie, chomika ci nie obkleiłem. Cieszysz się?
Co?
Chomika ci nie obkleiłem, będzie żyć. Tu.
Jej! A po co ty powiedziałeś?
Tego. Dobra, siema.
To ty